Zaburzenia odżywiania influencerek. Hejka, dzisiaj trochę w mniej optymistycznej odsłonie, z tego względu, że temat jest bardzo poważny, dlatego postaram się bardzo merytorycznie podejść do tematu, a nie ukrywam, trochę podchodzę do tego też personalnie, ponieważ sama się z tym zmagałam. Ale najpierw krótkie przywitanie, więc jeśli Cię tu jeszcze nie było, to hejka, ja jestem Martyna, jestem magistrem dietetyki klinicznej i tutaj na kanale uczę zdrowych nawyków żywieniowych i zdrowych relacji z jedzeniem w taki prosty i mam nadzieję, że łatwo dostępny sposób dla każdego, tak żebyście mogli za pomocą tych zdrowych nawyków cieszyć się super samopoczuciem, energią i też pewnością siebie. Nie ukrywam, że do nagrania tego filmu skłonił mnie ostatni filmik Marysi Jeleniewskiej, w którym przyznała się do zaburzeń odżywiania. W sekcji komentarzy do zaburzeń odżywiania przyznały się również inne osoby, czy też influencerki, które prawdopodobnie również zmagają się właśnie z tym problemem. I czy to nie jest straszne, jak zobaczymy, jak dobrze influencerzy, czy generalnie osoby po prostu pokazujące cokolwiek w internecie potrafią maskować swoje emocje i swoje odczucia, problemy? Moim zdaniem Marysia Jeleniewska to jedna z bardziej sympatycznych, takich ciepłych i naprawdę uśmiechniętych osób, które możemy spotkać w internecie. Na jej filmikach możemy zobaczyć, jak tak naprawdę korzysta z życia, tak? Bo podróżuje, spełnia się jako tak młoda kobieta, a mimo to od 7 lat, bo tak wynika z komentarza, w którym Marysia Jeleniewska dała pod swoim filmem, od 7 lat zmaga się właśnie z zaburzeniami odżywiania. I naprawdę, naprawdę jest to straszne i przykre, bo ja osobiście, oglądając filmiki Marysi, nigdy nie spodziewałabym się, że dotknął ją właśnie taki problem. Dlatego dzisiaj trochę o zaburzeniach odżywiania. Jakie mamy rodzaje, na co zwracać uwagę, do kogo udać się właśnie, jeśli na takie zaburzenia cierpimy, z tego względu, że uświadomiłam sobie, jak wiele osób dotyka ten problem. A nie ukrywajmy, ma to ogromny wpływ na nasze życie, na nasze dojrzewanie, na nasze zdrowie. Zaburzenia odżywiania to nie tylko anoreksja czy bulimia, ale również nadmierne liczenie każdej kalorii i zwracanie uwagi, czy aby na pewno jest to zdrowe, oraz kompulsywne objadanie się, czyli tak naprawdę moment, w którym my pakujemy w siebie tak ogromne ilości jedzenia, że aż rozbolewa nas brzuch i potem oczywiście mam do siebie ogromne wyrzuty sumienia, wyzywam siebie od najgorszych i uważam, że do niczego się po prostu nie nadajemy. Więc po pierwsze anoreksja, która jest zwana również jadłowstrętem psychicznym, polega oczywiście na tym, że na skutek nieakceptowania swojego ciała my odmawiamy sobie spożywania pokarmów, spożywania jedzenia i cały czas uważamy się za osoby niewystarczające. Anoreksja polega na tym, że ktoś świadomie odmawia sobie jedzenia, dlatego że uważa się za osobę grubą, uważa, że od tego może przytyć i generalnie boi się, że przykładowo zjedzenie po prostu jakiegoś posiłku może wpłynąć na jego zmiany wizualne, a przez to, że siebie nie akceptuje, to cały czas dąży do tego, żeby zmieniać swoje ciało. Osoby z anoreksją poznamy nie tylko po tym, że są bardzo wychudzone, ale również i po tym, że mają problemy z wypadaniem włosów, ich skóra jest bardzo blada i te osoby zazwyczaj po prostu nie mają energii z tego względu, no, że nie jedzą, tak? Więc skąd tak naprawdę tą energię mają mieć? Jeśli chodzi o medyczne aspekty zaburzeń odżywiania, to osoby chore na anoreksję zmagają się z wieloma niedoborami oraz również zaburzeniami hormonalnymi. I jaka jest pierwsza czerwona flaga, jaką powinniście zauważyć, jeśli chodzi o anoreksję? Pierwszą oznaką świadczącą o tym, że to już zaszło trochę za daleko, jest to, że dziewczyny, kobiety mające anoreksję, chorujące na anoreksję, mają zanik miesiączki. I tak naprawdę ten zanik miesiączki wynika z tego, że po prostu nasz organizm nie dostaje energii, której potrzebuje do funkcjonowania, więc zaczyna po prostu wyłączać powoli procesy, na których tą energię po prostu może zaoszczędzić. Więc w sytuacji, w której na przykład wy lub ktoś z waszych bliskich na przykład mówi, że jeszcze tylko 2 kilo albo będę lepiej ważyć, jak będę ważył poniżej 50 kg i tak dalej, to naprawdę zastanówcie się, czy ta osoba po prostu nie zabrnęła zbyt daleko. I co tak naprawdę można zrobić w przypadku, kiedy dotyka nas właśnie taki problem? Po pierwsze, odobserwować lub najlepiej odinstalować media społecznościowe, które często są triggerem odnośnie tego, że po prostu ludzie się głodzą. Instagram roi się tak naprawdę od pięknych, idealnych zdjęć sylwetek, natomiast zdajcie sobie sprawę z tego, że nasze ciała wcale tak często nie wyglądają i często to, jak wygląda to zdjęcie, jest zasługą po prostu Photoshopa. To normalne, że nasze ciała mają celulit, że mamy jakąś fałdkę na brzuchu, że mamy na przykład skórę, która gdzieś tam faluje. Naprawdę nie ma w tym nic złego i tak naprawdę nasze ciało nie wpływa na naszą wartość. O tym należy też pamiętać. Natomiast osoby chore na anoreksję często właśnie nie widzą tego, że to jest wyidealizowane i po prostu same próbują dążyć do sylwetki, której tak naprawdę nie da się osiągnąć. Jak nie pomagać osobie chorej na anoreksję? Na pewno nie mówić jej czegoś, no teraz to dobrze wyglądasz, w końcu się za siebie wzięłaś. Albo nie mówić tekstów w stylu, jesteś coraz chudsza. Tak naprawdę to właśnie taki tekst może mobilizować dalej osobę do tego, żeby nadal się głodziła, no bo ona w końcu chce być coraz chudsza, więc cieszy się, że jej efekty są po prostu zauważalne. Kolejnym zaburzeniem odżywiania jest bulimia, która ma z anoreksją sporo wspólnego, bo oczywiście tutaj również głównym punktem jest nieakceptacja swojego ciała. Osoba chora na bulimię chce schudnąć, natomiast często też cierpi na wilczy apetyt. Przez to na przykład głodzi się przez cały dzień, po czym ma napad jedzenia, w którym po prostu zjada wszystko. Nawet były przypadki, w którym osoba zjadła po prostu mydło na wskutek tego całego popłochu. I potem oczywiście zażywa środki przeczyszczające lub prowokuje wymioty, które właśnie mają na celu wyrzucenie tego wszystkiego. Niektóre osoby nie uciekają w środki przeczyszczające czy też wymioty, tylko po prostu nadmiernie ćwiczą, bo dzięki tym ćwiczeniom mają po prostu spalić wszystko to, co zjadły.
Tak jak powiedziałam, bulimia też powstaje na skutek braku akceptacji swojego ciała. Uważamy, że jesteśmy brzydcy, grubi, że nie zasługujemy na nic i że generalnie chcemy tego, żeby nasze ciało się zmieniło. Bulimię również możemy rozpoznać często po prostu patrząc na uzębienie drugiej osoby, z tego względu, że mają one bardzo specyficzne przebarwienie na zębach, które właśnie na skutek wymiotów częstych, tak, po prostu dochodzi do erozji tego szkliwa. Jeśli chodzi o powikłania w przypadku bulimii, to są one równie poważne jak w przypadku anoreksji, z tego względu, że tutaj również może dojść do zaburzeń hormonalnych, ale również do zaburzeń krążenia. Na skutek właśnie częstych wymiotów czy środków przeczyszczających po prostu dochodzi do utraty potasu, a potas bezpośrednio wpływa na pracę naszego serca. W przypadku bulimii najlepiej sprawdza się sposób leczenia w postaci terapii. Jest to kognitywna terapia behawioralna, która właśnie ma na celu zmianę po prostu sposobu myślenia na temat swojego ciała i jedzenia, wykształcenie sobie zdrowej relacji z jedzeniem. Oczywiście na skutek tych wymiotów często dochodzi do nieprawidłowego pH w naszym żołądku i też po prostu do podrażnienia przełyku, przez to osoby chore na bulimię bardzo często mają zapalenie błony śluzowej żołądka, czy też po prostu nadżerki w przełyku, które właśnie są spowodowane wymiotami. Jaka jest czerwona flaga w przypadku bulimii? Jeśli w przeciągu ostatnich kilku miesięcy zauważyłaś u siebie dwa takie napady w ciągu tygodnia, to to jest znak, żeby poprosić po prostu kogoś bliskiego o pomoc lub udać się do specjalisty. Czego nie mówić osobie zmagającej się z bulimią? Nie mówimy nic w stylu nie możesz być normalna, albo się głodzisz, albo się obżerasz. Czemu nie możesz iść jak normalna osoba? Albo chyba trochę sobie za dużo nałożyłaś, wiesz, że to jest kaloryczne. Tak po prostu nie mówimy. W przypadku żadnych zaburzeń odżywiania. Kolejnym zaburzeniem są napady kompulsywnego objadania się i do nich dochodzi w momencie zazwyczaj, kiedy odczuwamy silne emocje. Na przykład stresujemy się czymś, to oczywiście co robimy? Sięgamy po jedzenie i wpychamy w nie po prostu niekontrolowanie to jedzenie w siebie, po czym oczywiście mamy wyrzuty sumienia, jesteśmy beznadziejni, znowu nawaliliśmy i generalnie nic nie ma sensu. W przypadku osób, które właśnie kompulsywnie objadają się, często dochodzi również do tego, że te osoby podczas samego napadu już czują ogromny dyskomfort, ale po prostu boją się przestać, boją się zmierzyć z tym, co po prostu poczują i jak się poczują. Czyli w przypadku właśnie kompulsywnego objadania się dochodzi do tego, że jest zapalnik, kłótnia na przykład z bliską osobą, tak, albo jakaś sytuacja, która nas rozczarowała, coś poszło nie po naszej myśli i my właśnie nie potrafimy poradzić sobie z naszymi emocjami, więc po prostu szukamy tego pocieszenia w jedzeniu, ładujemy w siebie naprawdę ogromne ilości jedzenia, po czym wracamy do punktu wyjścia i dalej czujemy się beznadziejnie, bo nie nadajemy się do diety, nie możemy być jak normalni ludzie, czy też po prostu nie potrafimy się opanować. To oczywiście są teksty, które mówi sobie osoba cierpiąca na napady kompulsywnego objadania się.
I jaka jest czerwona flaga w tym przypadku? Moment, w którym ktoś Cię zdenerwował, coś poszło nie po Twojej myśli, a Ty odruchowo sięgasz po batonik, bo liczysz, że ten batonik po prostu sprawi, że poczujesz się lepiej. Oczywiście te osoby wiedzą, że nie poczują się lepiej długodystansowo, ale liczą, że w tym momencie, właśnie w tej chwili, ten batonik zrekompensuje im to, co przed chwilą się wydarzyło. I najlepsze ćwiczenie, jeśli chodzi o kompulsywne objadanie się, to są to schody. Na kartce rysujemy sobie schody, które mają kilka pięterek. Na górze tych schodów rysujemy moment, kiedy miałyśmy napad takiego jedzenia. Na każdym poszczególnym schodku piszemy, jaka była przyczyna, która właśnie wywołała w nas ten napad. Dochodzimy do samego dołu i dzięki tej kartce, dzięki takim schodkom możemy sobie uświadomić, jaki był trigger, który właśnie wywołał w nas emocje, które skłoniły nas do sięgnięcia po jedzenie. Natomiast w przypadku kompulsywnego objadania się również bardzo ważna jest terapia i nauczenie zarządzania swoimi emocjami w trakcie niefajnych, stresujących sytuacji. I ostatnim rodzajem zaburzenia, które jest dla mnie wyjątkowo ciężkie, ponieważ sama się z nim kiedyś zmagałam, jest to ortoreksja. Ortoreksja jest to zaburzenie odżywiania, które polega na tym, że my obsesyjnie liczymy kalorie i pilnujemy, czy aby na pewno to, co jemy, jest zdrowe. Nieraz dochodzi do tak bardzo abstrakcyjnych sytuacji u osób chorych na ortoreksję, że na przykład my postrzegamy pomidor jako może coś niezdrowego, z tego względu, że jest on pryskany pestycydami, co może wpływać na to, że on po prostu nie jest zdrowy. Sytuacja również bardzo częsta z życia osób chorych na ortoreksję to jest na przykład to, że one pilnują, czy aby na pewno nie sypnie się im o jedno, dwa ziarenka ryżu za dużo, ponieważ to już może sprawić, że ich efekty nie będą zauważalne. Jest to bardzo poważne zaburzenie odżywiania i nie należy tego kompletnie bagatelizować. I niestety, ale coraz więcej osób zmaga się z ortoreksją, zwłaszcza osób, które na początku chciały niewinnie schudnąć, natomiast potem zapętliły się w ten krąg tego, czy aby na pewno one nie jedzą za dużo. Jakie są czerwone flagi w przypadku ortoreksji? Jeśli widzisz na przykład, że ktoś nagle przestał jeść pieczywo czy owoce, a kiedyś uważał je za zdrowe, a teraz uważa na przykład, że chleb tłuczy, a owoce są niezdrowe, bo mają cukier, to może świadczyć o tym, że ta osoba boryka się z ortoreksją. Osoby chore na ortoreksję podporządkowują cały swój dzień posiłkom. Od rana do wieczora myślą tylko o tym, co zjedzą i czy aby na pewno to, co mają zjeść, jest odpowiedniej jakości. Pilnują bardzo sposobu przygotowania, żeby to nie było smażone, żeby to nie miało żadnych szkodliwych substancji. Obsesyjnie patrzą po prostu, co jedzą. I nie jest to dobre i nie jest to zdrowe. Wykluczają nagle produkty, które kiedyś lubiły, tylko dlatego, że zmieniło im się postrzeganie na temat tego produktu. Czyli właśnie na przykład chleb tłucze, a owoce mają zbyt dużo cukru, a generalnie zjedzenie pizzy raz na jakiś czas już może wpłynąć na to, że Twoje ciało będzie na tym cierpiało. Jeśli podejrzewasz u siebie ortoreksję, to zachęcam do wypełnienia testu Orto-15. Link daję w opisie tego filmu, bo może dzięki temu ktoś zrozumie, że jednak potrzebuje pomocy i odważy się po tą pomoc sięgnąć.
Jeśli chodzi o konsekwencje ortoreksji, to oczywiście jest to zanik przyjemności z jedzenia, często również niedożywienie, niedobory, które wynikają z tego, że po prostu zaczynamy trochę się głodzić, bo coraz mniej produktów odpowiada naszym standardom. Odczuwamy niepokój, poczucie winy, wstyd za to, że na przykład coś zjedliśmy, czyli generalnie wiążą nam się po prostu z jedzeniem same negatywne emocje. Pamiętajcie, że nie musicie wstydzić się prosić o pomoc, że tak naprawdę te rzeczy, które opisałam, to są to choroby, które często nawet są niezależne od Was. Jest mnóstwo czynników, które właśnie wpływa na to, że osoby zapadają na zaburzenia odżywiania i uwierzcie mi, że jedynym wyjściem z tej sytuacji to jest zrozumienie problemu i po prostu pozwolenie sobie pomóc. Do kogo zgłosić się po pomoc z zaburzeniami odżywiania? Dobrym tropem oczywiście będzie psycholog, czasem nawet psychiatra i psychodietetyk, który pomoże odbudować zdrowe relacje z jedzeniem. Swego czasu Netflix również wypuścił film To The Bone, który opowiadał historię dziewczyny zmagającej się z anoreksją. I jeśli ktoś na przykład w swoim otoczeniu ma osobę zmagającą się z zaburzeniami odżywiania, to polecam zobaczyć ten film, bo dzięki temu filmowi często można zaoszczędzić sobie niefajnych i przykrych sytuacji, które tak naprawdę często sami wywołujemy u takich osób. A jeśli ktoś z Twoich bliskich zmaga się z zaburzeniami odżywiania, nigdy nie próbuj u takich osób wywołać poczucia winy. Nie mów, że postarałam się, więc zjedz to, albo zjedz to dla babci, albo dlaczego tyle nie zjadłaś, albo czemu sobie tylko nałożyłaś. Naprawdę nie triggerujcie takich osób, bo właśnie przez to one jeszcze bardziej w tych zaburzeniach odżywiania się zapętlają. Mam naprawdę wielką nadzieję i liczę na to, że ten film pomoże chociaż jednej osobie, która może zauważy u siebie wstępne symptomy odnośnie zaburzeń odżywiania i zmobilizuje ją do tego, żeby po prostu poprosić o pomoc. Bo to nie jest żaden wstyd. Ja Wam bardzo dziękuję za dzisiejszy odcinek. Był on taki nieco poważniejszy, ale chciałam po prostu, żeby też tak zabrzmiał, bo zaburzenia odżywiania to naprawdę jest poważna rzecz. To nie jest coś w stylu, że ktoś sobie coś wymyśla, tylko jest to naprawdę poważne zaburzenie, choroba, która po prostu wymaga pomocy. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia za tydzień. Cześć!